Stajemy na progu Wielkiego Tygodnia i w ten czas wprowadza nas słowo męki Chrystusa. Opis, który ma nam pokazać, że ten czas będzie bardzo ważny, że ten czas, który jest przede mną, to jest czas, który potrzebuje pewnego otwarcia się. I to, jak przeżyć ten czas bardzo umiejętnie, podpowiada nam dzisiaj prorok Izajasz. I warto, moi drodzy, na ten cały tydzień, który dziś rozpoczynamy, wziąć sobie te słowa proroka Izajasza. Każdego rana pobudza me ucho, bym słuchał jak uczniowie. Pan Bóg otworzył mi ucho, a ja się nie oparłem, ani się nie cofnąłem. Jak chcę, żeby ten czas, który jest przede mną, był naprawdę czasem świętym, by to było prawdziwe Triduum Sacrum, by to był prawdziwy Wielki Tydzień, to potrzebuję postawy ucznia. To potrzebuję postawy ucznia. Bo, moi drodzy, często jest tak, że jeżeli coś powtarzamy, a święta przeżywamy co roku, niektórzy może już kilkadziesiąt razy przeżywali Wielki Tydzień, to może być taka pokusa, że przecież już wszystko wiem. Wiem, co będzie Wielki Czwartek, wiem, co będzie Wielki Piątek, Wielką Sobotę, wiem, co będzie w niedzielę Zmartwychwstania, w poniedziałek Wielkanocny. I to jest taki moment, kiedy się już zamykam na to wydarzenie. Natomiast postawa ucznia, dobry uczeń to jest taki, który po pierwsze nie wie wszystkiego, bo wtedy może być uczniem. Po drugie, ma pragnienie, by się dowiedzieć. Szuka najlepszej możliwej odpowiedzi. I po trzecie, szukając tych odpowiedzi, potrafi stawiać dobre pytania. To jest uczeń. Nauczyciele, wykładowcy najbardziej lubią takich uczniów. Pan Jezus, Bóg zaprasza nas dzisiaj do takiej drogi bycia uczniem w Wielkim Tygodniu. Żebyśmy, jak to pięknie powiedział prorok Izajasz, każdego dnia tego Wielkiego Tygodnia rano otworzyli uszy. Otworzyli nasze ucho jak uczeń, który oczekuje słowa, który szuka odpowiedzi, który chce się dowiedzieć. Bo, moi drodzy, to nie jest tylko wspominanie wydarzeń, które minęły.
To jest uczestniczenie w wydarzeniu, które daje zbawienie i jest najważniejszą odpowiedzią Boga daną człowiekowi. Cały ten Wielki Tydzień to jest najważniejsza odpowiedź, jakiej Bóg udzielił człowiekowi, która dotyczy jego życia i życia wiecznego. Jeżeli chcemy, żeby faktycznie ten czas był dla nas wyjątkowy, był dla nas świąteczny, był dla nas uroczysty, to zachęcam do tego, żeby razem z prorokiem Izajaszem każdego rana wstawać z otwartym przez Pana Boga uchem, z otwartym na słowo, które chce mi przynieść, na Jego obecność, na to, w jaki sposób będzie mnie chciał przez ten czas prowadzić, tak abym faktycznie jako uczeń mógł wzrastać w swojej świętości, mógł wzrastać w rozumieniu tego, w jaki sposób Bóg chce mnie w moim życiu prowadzić. Tak, aby był to czas zbawienia i czas święty. Amen.